Więc tak, ostatni etap naszej wyprawy dzisiaj przed nami, sześćset kilometrów z Fairbanks do Anchorage. Jak widzicie, chłopaki już wszystko pakują powoli, zaraz będziemy ruszać. No i tak, jesteśmy wszyscy wykończeni tą wyprawą, ale warto było. Co tam misie?
Jedyna podkoszulka u mnie w szafie, która ma inny kolor niż czarny, to jest kolor y, ceglasty.
A jaki to jest kolor? Łososia.
Łososia. O, o właśnie, łososiowy. Słuchajcie, everyone's a winner. Dokładnie. Mekka to jest taki bar.
Że bar.
W zasadzie to nawet kurde nie wiem, jak to skomentować, bo powiem wam, że przez pięćdziesiąt pięć lat, ile mam, to w takim barze nigdy nie byłem. Ale to było takie mm, odczucie, które nigdy do tej pory w życiu nie nastąpiło. Tam po... Nie, tego się nie da opisać słowami, kto tam przychodzi, jak tam przychodzą, co tam robią. Tam trzeba być, więc pamiętajcie, jak będziecie w Fairbanks, Mekka Bar. Zapamiętacie do końca życia.
No, ja na pewno <laughs> zapamiętam ten bar, a jak ty, Przemu?
Dla mnie kosmos. Pierwszy raz w życiu.
Kamilek.
Kamyka się spytaj, bo on tam był gwiazdą. Słowa nie powiem, milordzie.
Kamyk w ogóle po angielsku okej, jest, sorry, to tylko tyle, ale wczoraj
Nie, wie, Ola, to nie tak. Kamil zna bardzo dużo słów po angielsku, powszechnie uważanych za obraźliwe.
<laughs> ale wczoraj w każdym bądź razie był e, przyjacielem ze wszystkimi, pomimo bariery językowej. Także da się, da się. Nie ma co się bać.
Oczywiście.
Prawda?
No da się, nie powiem, że nie.
Tomek, jakie jest twoje experience z tego baru?
A to...
Wiem, że ciebie tam nie było, ale byłeś z nami duchem.
Moje? Tak. Ja was pilnowałem z hotelu, żeby nic się nie stało.
Ale byłeś w strasznym szoku dzisiaj rano, słyszałem, ludzie mi donieśli.
Dzisiaj tak, że tak, budzę się.
A tu ktoś przez okno wchodzi.
Nie, w pokoju nie ma jednego, znaczy wszystkich pozamykali.
Nie, przez okno wychodziliśmy na drugim piętrze, a wchodzili na trzecim.
Będzie ich trzeba wykupywać. Ale o ósmej zjawił się Kamil, wszedł drzwiami, wyszedł drzwiami, a za chwilę wrócił przez okno.
<laughs> Tak więc zabawa w Fairbanks była fajna.
Na trzecim piętrze. Z, trzeci, z trzeciego piętra przeszedłem na drugie, wracając do pokoju przez okno.
Maćka też z nami nie było, byłeś z nami duchem, tak?
Hmm, całe szczęście nie. Dlatego jestem dzisiaj czyściutki, elegancki, piękniutki i pachnący.
Wszyscy są czyściutcy i eleganccy.
No z tym to, z tym to przesadziłeś, no nie, z tym przedostatnim.
Tak, trochę przesadził.
Tadzio dzisiaj powozi czerwonego stara. Stary kierowca.
Zielonego.
Zielonego?
Czerwonego.
Czerwonego.
Zmiana planów, Tadziu.
Zielonego?
Czerwonego, Tomek jeździ.
Przez ten okres, co się wysrałeś, to już się zmieniły plany.
No dobra, to oni się tu dogadają którego, a my ruszamy do Anchorage. No więc tak, wracamy do Anchorage, jesteśmy mniej więcej w połowie drogi. Zatrzymaliśmy się, żeby jeszcze raz popatrzeć na przepiękne góry Denali, właśnie je widzieliście. No i tyle, jedziemy dalej. Dojedziemy do hotelu, to zrobię trochę wywiadów z chłopakami, się dowiemy, jakie plany na przyszłość, bo nic nie wiecie, ja też za bardzo nie wiem, bo się dużo zmienia i bardzo szybko, także nie przyciągam, tylko lecę. Tak więc udało się, dojechaliśmy do Anchorage. Nasza wyprawa dobiegła końca. Jak ci się, Tadzio, jeździło dzisiaj?
Bardzo dobrze, no ja nie jestem zadowolony, tylko no to komfort jazdy, no, <laughs> Ma, no niestety.
Wiele do życzenia pozostawia. Którym jeździłeś dzisiaj?
Zielonym.
Zielonym, okej. A przecież mają dobre siedzenia z minivana.
Ale to nie chodzi o siedzenie, bo siedzieć można, ale nie.
Odcisku dostałeś? Ja dostałem.
Nie. Nie.
Thank you.
Wiesz, no
Tadziu, odsuń.
Tadziu. Tadziu. Jak ci się cała wyprawa podobała?
bardzo dobra wyprawa. Oby takich więcej, tylko że pewnie ja na Indię już nie pojadę, bo to jest za, za daleko dla mnie.
Cii, zdradzasz tajemnicę.
<laughs> No tak.
Już wypaprał.
To skasuj to.
Nie skasuję.
Cześć.
Co tam, Alan?
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy.
Po asfalcie lepiej się jedzie, już tak nie, nie kołysało bardzo jak, jak
Propozycja jest taka.
Tak?
tam, nie? Fajnie, fajnie.
Co, jedziesz na Indię?
No zobaczymy, jak będzie miejsce, może i pojadę, no. Zobaczymy.
Może być? Może być.
Zobaczymy, zobaczymy. Pogadamy jeszcze rok.
No i podjeżdżają chłopaki z drugiego stara. Zaraz będzie cała ekipa w komplecie. Się troszkę pobrudziły. Dzisiaj z okazji końca dnia wyprawy macie odcinek specjalny.
Ola. Ola.
Dawaj, milordzie.
Tak jest.
Co tu będzie?
No jak co będzie? Celebrowanie. Skończyliśmy, dojechaliśmy, udało się. A ten etap udało się zrobić.
Tak jest.
Dawaj! Potrząśnij!
Trząchaj!
Trząchaj!
Elewator dajesz.
Dajesz. Nie ma papierów na to chyba.
Wow, jej!
Ochrzcić.
Zrobiliśmy to, <laughs> haha!
Zrobiliśmy to. Zostaw coś do picia. Jutro pojadą na myjnię.
No to dobra.
Zdrowie.
No to dobra, Jurek, to teraz jakie dalsze plany? Skoro ten etap zakończony.
Najpierw do domu i będziemy wszystko planować.
Wracamy.
Najprawdopodobniej wrzesień.
Wracamy we wrześniu. Mamy nadzieję, że będzie śnieg. Zrobimy zimowy przejazd. Na pewno śnieg gdzieś będzie, także <clears throat> trzeba będzie pomierzyć koła, łańcuchy. Do czego zmierzam, musimy pomierzyć, musimy przygotować łańcuchy dla nich, bo będą nam potrzebne. No i co, wrzesień zjedziemy do Seattle. A jak już będziemy znali termin, kiedy je wysyłamy do Indii, to wtedy co zrobimy? No wtedy przylecimy do Seattle, zjedziemy najprawdopodobniej do Los Angeles, także dołożymy jeszcze parę tysięcy.
Zobaczymy, z którego portu będziemy ich wysyłać.
Generalnie zobaczymy, z którego portu będzie najtaniej, bo to dosyć, dosyć duży wydatek będzie. No i co? W przyszłym roku Indie, Nepal, Tur- Turcja.
I widzimy się w Polsce.
Aha, i w tym roku się widzimy. Zapraszamy wszystkich oczywiście na Legendę Stara.
Na Legendę Stara.
Większość z nas tam będzie. Być, być może się uda, że będzie tam cały skład.
Ja też.
Jest to bardzo prawdopodobne. Wszystko na to wygląda, że będziemy wszyscy. No i co? No to by było tyle. A co będziemy planować później?
No.
Nie wiem, mamy tam w zanadrzu jeszcze parę dobrych pomysłów i...
Zobaczymy jeszcze. Ale na razie musimy zostawić jakieś niespodzianki.
Dokładnie. Dokładnie.
Wszystkiego nie zdradzamy.
Nie, no nie można wszystkiego powiedzieć.
Tak jest.
Daj tego szampana jeszcze.
To by było za proste. Pij.
Tak?
Be- w każdym bądź razie będzie się działo.
Będzie.
No będzie się działo.
Teraz się zadziało, będzie jeszcze lepiej.
Tak jest.
To dla ciebie.
Na zdrowie.
Dzięki. Pozdrawiamy wszystkich.
No to tak, jest ze mną Kamil. Bohater prawdziwy tej wyprawy, bo bez niego to byśmy tu nie dojechali. Kamil, jak było?
Jak było? O, dla mnie e, liczyłem, że będzie gorzej. Naprawdę, biorąc pod uwagę to, że te samochody mają naprawdę już swoje lata. E, taką cichą nadzieję miałem, że jednak są to samochody w, zbudowane w oparciu o, o głównie przede wszystkim w oparciu o wymogi stawiane przez wojsko w tamtych czasach. Także no, no musiały być wytrzymałe. No i dały radę, tak jak widzimy. Jeden i drugi. Co prawda tego czasem trochę podgrzewa, ale to ze względu na to, że ma tyle lat, a nie mniej.
czterdzieści.
No, może nie czterdzieści, ale prawie.
No czterdzieści.
czterdzieści! Tak, ten czterdzieści.
No.
No ma czterdzieści lat. Służył w O S P w Polsce. Wiadomo, że O S P traktowało samochody... Padła ci bateria.
Nie.
Nie?
Nie.
O S P traktowało samochody tak, jak traktowało. No ale dał staruszek radę. Bardzo dzielny jest. Co prawda jechałem cały czas z nim, słuchałem go. Zresztą wiesz, prowadziłaś. A tak trochę obawiałem się go zostawiać choćby na chwilę. Tego się nie obawiałem, bo go przeglądałem na warsztacie. Natomiast tego dopiero zobaczyłem tu na miejscu na Florydzie. No i jak zobaczyłem, to tak się trochę za głowę złapałem. <laughs> Mówię, Boże, to, Boże, Boże, co to będzie z niego? Nie, ale,
Ale dał radę, dał radę jedenaście tysięcy kilometrów przejechać.
ale naprawdę, naprawdę jest, a jest jeszcze jedna rzecz. Szczerze, to co one dostały, te samochody po drodze, w tym terenie, którym jechaliśmy, to naprawdę ukłon w stronę inżynierów z F S C, panowie, jeżeli żyją te dziadki, które to zbudow-, którzy to zbudowali, zaprojektowali, panowie, ukłon w kierunku do was.
No wczoraj...
Zrobiliście, zrobiliście tak dobrą rzecz, która się już chyba nie powtórzy.
No wczoraj lecieliśmy co, złoty dwadzieścia nim z górki.
No sto dwadzieścia żeśmy nim chcieli, no nie? Dziadkiem.
No.
Pięknie się spisało.
Trzymał się na zakrętach na tym żużlu jak złoto.
Jesteś bardzo dzielny.
<laughs> Dzięki Kamil, bo bez ciebie byśmy na pewno tu nie dojechali.
Rewelacja. Trzymaj się, Ola. Dziękuję również. Hej.
Lecimy dalej z wywiadami, więc a, zobaczmy, co chłopaki robią.
To dwa wzdłuż, jeden wszerz i gra. Tu jest twoja wędka, nie wiem, gdzie ją chcesz położyć.
Jak leży gdziekolwiek. Zabieramy ją.
Aha, ten jest przywiązany.
Dobra, Maćku.
Ola, opowiedz, co my robimy.
Ty powiedz, co robicie.
A ja co my robimy? Sprzątamy po całej wyprawie i ekipa całe są zasypione.
Dlaczego te, te tacki... Maciej, dlaczego te tacki wywalasz?
Nie da się. Trzeba by było prać się. A jest jeden wielki pył.
Można było, że odwrotnie jest.
Skąd ten pył? Z Alaski. Prawda?
Nie chciałbyś jeść tego pyłu?
<laughs> Już żeśmy się nawdychali nieźle.
Tak?
Ale, ale jeszcze trochę go mam, dobra.
Teraz uszczelni.
Wszystko jest tak zarąbane, że palec się mieści.
Dobra.
Zobacz sobie.
O, żurek mieliśmy gotować i co?
I będziemy gotować zaraz.
Okej.
Serio.
Później to wyczepię.
W dupie jak to mówią.
Czym?
Maciek, co tu tak trzepasz cały czas? Przemek, teraz ty nam coś powiedz, bo ciebie to w ogóle nie ma na filmach.
Słuchaj, trzepię od...
Taki cichutki, spokojniutki, malutki, no.
Nie ma, ja się ukrywam, leciutki, ja jestem leciutki, cichutki i spokojniutki. I malutki, ale wtedy, kiedy trzeba.
To już nie, nie rób z siebie bagiety, dobra?
Macho.
Do bagiety to tam nie podskoczę.
Niech dziewczyny cię zobaczą.
Natomiast nie wiem, nie wiem, bo ostatnio chciał podskakiwać Kamil.
A wiesz, że to idzie, wiesz, że to idzie w internety.
Ja wiem, ale Kamil podskakiwał ostatnio, wskoczył.
No i wszyscy prawie że uciekli. Nie, barmanka na pewno uciekła.
Barmanka uciekła, tak, tak. No.
Wszyscy tylko się przyglądali kiedy. Nie nastąpiło to niestety. Ale...
Dobra, Piotrek, to teraz ty nam powiedz jeszcze twoje przeżycia z wyprawy motocyklowej.
Bardzo pozytywne.
Bardzo pozytywne?
Tak jest.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Pospałeś sobie?
Pospałem w końcu. Raz mi się udało.
No, tak. I co masz teraz dalej? Co ty robisz? Opowiedz nam, bo ty jeden się odłamałeś i nie chcesz wracać samolotem.
Prawdopodobnie Kalifornia, z Kalifornii do Wisconsin.
I ile masz mil?
pięć tysięcy.
pięć tysięcy Mil do Kalifornii i do Wisconsin, tak?
Mil. Trzy do Kalifornii, dwie do Wisconsin.
Poczekasz pięć, dziesięć minut i mo możemy iść z tobą, bo też
Jak szybko będziesz jechał?
Zobaczymy.
tam...
<laughs> Zobaczymy, się okaże.
Ile się odkręci?
No ile dam radę, tak? No myślę, że czterysta pięćset mil tak dziennie będę robił, ale zobaczymy.
Ile się odkręci, tyle się będzie jechało.
No.
Odkręcić.
Zrobię trzysta, też będzie dobrze, tak?
To jest.
W Kalifornii jest autostrada, także polecę już.
Okej. Najlepiej.
No to tak, my z chłopakami startujemy. W Gosposie.
No to zobacz, co mamy.
Pokaż, co mamy. Pokazuj.
Dobra, zobacz. Wurst.
O!
Uuu,
Wurstu to jest w cholerę. Ogóreczki, śmietanka. Pomidorki były, ale już niestety opierdolone.
Zobacz to. Ło Boże.
Ty, a mogliśmy wziąć jeszcze ten. Mogliśmy wziąć jeszcze te pomidory albo coś jeszcze z tego zrobić, śmietanę. Z cebulą.
Kto by jadł zieleninę, jak jest kiełbasa?
Może i tak.
Nie potrzeba tu jeszcze, zanim oni przyjdą, to jedna biedna kiełbaska, dwie, dwie biedne kiełbaski, trzy.
Jakby U F O zobaczył, że my przy tym grillowaniu pijemy, w sensie piwko i, i, i gotujemy.
Kto to U F O?
Niam, niam, niam. Nie oblizuj noża.
Kurwa, teraz to robi.
Przemek, co się stało? Zabrał ci cebulę?
Zabrał cebulę i myśli, że jest kurwa mistrzem cebuli.
Dobrze, że nie mistrzem.
Jak się robi cebulę?
Patelni, nie?
A przy Olce to se palucha upierdolę pewnie.
O! O! Coś w tym jest.
Normalnie jak japoński szef kuchni.
Tak, tak, tak.
Dać Piotrek. I pachnieć, tak. No szkoda, że nie można poczuć zapachu.
Im więcej ciebie, tym mniej.
Mm. Ten żurek to będzie samo mięso. Będzie kiełbasa z, y, z żurkiem, a nie żurek z kiełbasą.
Czosnek? Przemek.
Kto chętny? Proszę bardzo. Mademoiselle?
Fety leżą.
Ej, to leżało. Nie, czekaj, inaczej było.
Powiedz nam, kurwa, w końcu, jak ci się podobał wyjazd.
Zajebiście.
Zajebiście.
Gdyby nie, że bagaż <laughs> zgubił się i dzisiaj dopiero dostałem go. Nie, ale nie, super, naprawdę, wyprawa życia. Wyprawa życia. No, co mogę dodać? Nie, super, super. Pięknie. Pompa, jest pompa, jest faza jeszcze.
Jedziesz z nami dalej?
Zależy kiedy. Indie chciałbym, chciałbym.
Od początku do końca?
Więc... Właśnie mówię, no to jest do...
No dobra, no to co, dzisiaj ostatnia impreza i się jutro rozjeżdżamy, nie?
Kto jedzie w ogóle?
No dzisiaj tak, dzisiaj tak, no ostatnia impreza.
Go wide.
Trzeba rano wstać, bo stary trzeba oddać, ale...
Kto jedzie od początku do końca? Dana jebana jest.
No i już.
Ola, masz ten?
Żurek.
A.
Przyszedł boss.
Dobra.
Chodź, boss, żurek jest.
Dzięki. Dobra, no to dobra. No to nie ma to. No dobra.
Jak tam żurek, chłopaki?
Tak to wygląda.
Nie ma innego, trzeba jeść.
Ohoho, słabo, słabo.
Popierdzielił teraz.
Ja sobie właśnie dolałem. Tak, i się kwaśniutki zrobił. To był kurwa zawsze problem. Żeby trafić w jajko i go rozłuchać. Ciepło się ubrać, bo lecimy do domu na Florydę.
Cztery jajka. Jeden.
No, tyle w temacie.
Ale pożycz Yamada Badu. Pożycz to alaskańską. Daj Tomkowi trochę.
Daj mu, nie chcę.
Nie bądź Daj mu!
To nie Tomka size.
Nie bądź tak.
Dobra, chłopaki, to teraz pomachajcie wszyscy.
Ja mam dużą głowę.
Wiesz co?
Pozdrów Piotrka, którego żeśmy tu spotkali.
Tak, a tutaj jest Piotrek, amerykański kapelan w stopniu pułkownika.
Major.
Majora, przepraszam.
Ale już dostałeś?
Ale teraz będzie
Dostałeś.
To już jest znak. To już jest znak.
Także na końcu świata też można spotkać Polaków. No co, do zobaczenia w następnych przygodach.
To musisz myśleć, żeby się...
No i niby już się pożegnaliśmy, ale jeszcze jedno.
Pojebane, wiem. Wiem, ale znowu, ale znowu jak żyjesz z tym, to jest pieniądze.
Piotrek! Piotrek!
Pamiętaj,
Piotrek, jest mi niezmiernie miło.
komuś dolać?
Bardzo dziękuję.
Mówisz, że medium.
Starem, starem?
Medium.
Jedna.
O kurde.
Co byś miał na dni nieparzyste, a ta jest na parzyste.
Super, bardzo dziękuję. No super, bardzo.
Dzięki wielkie, że znalazłeś czas, żeby z nami sobie tutaj usiąść, pogadać, zjeść naszego kawioru polskiego, kaszanki, żurku.
Bardzo To dla Ludu pracującego. bardzo dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Bardzo super, świetnie.
Ola, Ola filmuje, Ola filmuje.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Panie majorze. Ola filmuje.
Dziękuję.
Ta impreza się dzisiaj nie skończy.
Ola, to moje, nie?
Tak. No ja nie piję.
No proszę. Proszę cię bardzo. Dumny Polak.
Brawo!
Jest Polska.
A tutaj masz naszego czerwonego strażaka.
Biało-czerwone. Beautiful.
Co roku się odbywa legenda stara w Starachowicach.
Pięknie.
To jest ósma, to jest nasz, a to jest logo naszej wyprawy.
Pięknie. Pięknie, bardzo dziękuję, naprawdę.
Proszę cię bardzo.
No super, tak.
A gdzie oklaski?
Naprawdę dzisiaj.
Brawo!
Naprawdę. Super, naprawdę bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Nie ma sprawy.
Naprawdę.
Super, że zechciałeś się z nami spotkać.
Nie no, słuchajcie, no jak można było inaczej? <laughs> Naprawdę.
Nasz gość honorowy.
No to jest, to jest, to jest super.
Tak, dziś tak, dziś gość honorowy.
To jest super, naprawdę.
Dziś, dziś gość honorowy.
A to tylko dzięki
Uspokój się.
Wiesz co, czapki Alaski to ci nie będę dawał, bo se kupisz w Walmarcie.
Mi.
I Oli!
A dlaczego? Cześć było.
Bardzo- Cześć było!
No.
Cześć było!
I to
Cztery! Stare dwa, sześć, sześć dookoła świata!